No, pierwszy raz po przerwie mamy filmik już tutaj w studiu. Wszystko jest profesjonalnie przygotowane, tak samo jak profesjonalnie podchodzę do tych filmów ostatnio. Dzisiaj sobie poruszymy temat merytoryczny, ale myślę, że dosyć taki na czasie, bo są wakacje, czyli jak połączyć trening siłowy i generalnie siłownię z imprezowaniem i alkoholem. Oczywiście tutaj nie trzeba znać badań amerykańskich naukowców, żeby wiedzieć, że używki i alkohol raczej nie idą w parze z treningami. No ale wiadomo, że zawsze gdzieś tam jest jakaś okazja i też nikt nie jest święty i niektórzy lubią się bawić i poimprezować. No i dzisiaj porozmawiamy sobie, jak to zrobić idealnie, optymalnie. Może to jest za duże określenie, że idealnie, optymalnie, ale jak zminimalizować skutki uboczne tego alkoholu i imprez, aby fajnie nam się to przekładało na trening siłowy i żebyśmy po prostu nie tracili tych wypracowanych efektów, a także byli w stanie zachować balans w tym całym siłownianym świecie i w naszej zajawce. Także generalnie jest kilka, myślę, takich fajnych tipów, które możemy sobie stosować, żeby gdzieś tam móc się bawić, a niekoniecznie musieć rezygnować z siłowni i odwrotnie. Tak więc przechodzimy do rzeczy. Na wstępie możemy sobie powiedzieć, bo tutaj jest też taki mit przyjęty, że alkohol ścina białko. Oczywiście no tak to nie działa i to, że wypijemy sobie tam wieczorem ze znajomymi czy na imprezie, no to nie wpłynie na to, że na drugi dzień się obudzimy i stracimy masę mięśniową. Ta waga generalnie często jest niższa, kiedy pijemy alkohol, ale to jest po prostu spowodowane tym, że jesteśmy odwodnieni, no i jakby masa nasza ciała przez tą mniejszą ilość wody się zmniejsza. Także tutaj jesteśmy bezpieczni pod tym względem. Natomiast to, co jest, myślę, najistotniejsze, to że alkohol może negatywnie wpłynąć na nasz performance na treningu, kiedy trenujemy tam na drugi dzień czy jeszcze na kolejny dzień. No i kolejna sprawa, że alkohol jest dosyć mocno kaloryczny i tutaj jest jakby największa bolączka tego wszystkiego, no bo gram alkoholu zawiera 7 kalorii. Tak więc jak to zrobić, aby ograniczyć tą ilość kalorii jak najbardziej i nie zepsuć sobie treningów? Generalnie jeśli macie dzień, kiedy wiecie, że będziecie ten alkohol spożywać, najfajniej zacząć sobie dzień od zrobienia dużej podaży białka, bo później prawdopodobnie, kiedy będziecie już na imprezie, czy ze znajomymi, czy będziecie ten alkohol spożywać, to białko będzie ciężko uzupełnić. Tak więc zróbcie sobie dużo białka i zjedzcie mało kalorii, czyli po prostu zjedzcie mało posiłków w dniu, kiedy będziecie ten alkohol spożywać. Druga ważna sprawa to jest to, jaki alkohol wybrać. I to myślę, że jest dosyć istotne, bo często jak rozmawiam z osobami, właśnie, że a tam sobie dwa piwka przecież tylko wypiłem, nawet z podopiecznymi jak rozmawiam, no to tutaj właśnie jest ta bolączka, że najfajniej wybierać czysty alkohol, ponieważ on jest najmniej kaloryczny, bo mamy tylko i wyłącznie kalorie z samego alkoholu, a nie ma tam cukru ani dodatków. Jeśli wybieramy na przykład piwo, ma ono bardzo dużo cukru. Jeśli wybieramy na przykład wiśniówki, jakieś likiery, no to dość, że uzupełniamy te kalorie z alkoholu, to spożywamy też bardzo dużą ilość cukru, no i jest to mega bomba kaloryczna. Tak więc co zrobić? Raz, wybieracie napoje typu wódka, whisky i przepijajcie je wodą lub napojami zero. Wtedy bardzo mocno ograniczacie ilość kalorii, no i w konsekwencji nie wpłynie to bardzo na waszą redukcję, więc mamy tutaj fajne rozwiązanie. Następną sprawą jest to, że kiedy spożywacie alkohol, to on musi być jakby metabolizowany przez nasze ciało priorytetowo, ponieważ jest toksyczny. No i jak się mówi w kontekście jazdy, jak pijesz, to nie jedź, to w kontekście sylwetkowym warto sobie powiedzieć, że jak pijesz, to nie jedz, bo cała energia, którą dostarczacie podczas spożywania alkoholu, będzie jakby rozkładana później, no bo pierwszy będzie musiał być strawiony ten alkohol przez nasz organizm, gdyż jest toksyczny. Więc kiedy pijecie ten alkohol, skupcie się na zabawie, a nie podjadajcie w tym czasie, bo to będzie bardzo szkodliwe dla naszych efektów sylwetkowych, dla naszych postępów, no gdyż suma wszystkich kalorii będzie wtedy bardzo duża, no i ciężko będzie nam utrzymać gdzieś tą kalorykę w ryzach. Warto sobie też wspomnieć o naszym performance'ie na treningu. I tutaj akurat, szczerze mówiąc, jeśli nie przesadzicie, jeśli nie strujecie się tym alkoholem, jeśli nie będą żadne nieprzyjemne dolegliwości, kiedy wypijemy za dużo, to przez to, że alkohol jest mocno kaloryczny, najczęściej, nawet jak robicie trening na drugi dzień, to naprawdę jest power, bo te kalorie dostarczacie, więc naprawdę tutaj można śmiało zrobić dobry trening. Wiadomo, trzeba się przełamać, no bo nie mamy może jakiegoś super samopoczucia, no i czujemy się też gorzej na drugi dzień po sporej ilości alkoholu. Natomiast sama energia, siła często jest nawet na plus. Tak więc tutaj po prostu warto sobie gdzieś te treningi tak dopasować, żeby nam to nie kolidowało z tymi imprezami. Natomiast jeśli spożyjecie ten alkohol, to na drugi dzień, byle kiedy nawet mi się zdarzało, bo też mi się zdarzało wypić, no jest ten performance, jest ta siła na treningu naprawdę na przynajmniej tym samym poziomie. Z rzeczy już stricte naukowych, które też na ten temat wiemy, można powiedzieć, że podczas spożywania alkoholu, jako że jest toksyczny dla naszego ciała, no tutaj synteza protein, czyli ta regeneracja będzie dosyć ograniczona. Tak więc dobrze jest pić wtedy, na przykład błędem byłoby zrobienie treningu siłowego, na przykład nie zjedzenie nic po nim i wtedy picie alkoholu. Natomiast dajmy na to, jeśli robicie trening z samego rana, zjecie fajnie, wyśpicie się, myślę, że to już będzie ok na wyższym poziomie zaawansowania. Natomiast gdzieś blisko spożywania alkoholu, przed na przykład tym spożywaniem alkoholu, zrobicie trening i w krótkim odstępie czasu zaczniecie ten alkohol pić, no to to może się okazać bardzo słabym rozwiązaniem, bo raz, nie zregenerujecie się z tego treningu fajnie, nie odbudujecie fajnie glikogenu po treningu, czyli te mięśnie znowu się nie wysycą tymi węglowodanami. No i myślę, że co gorsza, skoro idziecie się bawić i chcecie przeżyć jakieś fajne chwile, no to może się mocno przejechać, bo jeśli się napijecie zaraz po treningu, no to najczęściej ta głowa nie jest tak, nie działa tak dobrze. Łatwo się jest opić, może się to skończyć po prostu struciem tak zwanym. Więc tutaj no niestety fajnie sobie rozplanować to w ten sposób, że albo robimy trening na drugi dzień, albo robimy go z samego rana i po prostu alkohol pijemy daleko od treningu. Warto też wspomnieć o tym, że sam w sobie alkohol nie jest w stanie się odłożyć tkankę tłuszczową, ponieważ musi być zmetabolizowany. No i tutaj mamy bezpieczeństwo pod tym względem, że no od picia alkoholu tkanki tłuszczowej nie zyskamy. Natomiast, tak jak wcześniej wspomniałem, wszystko to, co zjecie, tak te kalorie się mocno nawarstwią, alkohol musi być zmetabolizowany jako pierwszy, no i może to mieć negatywne skutki, jeśli chodzi o odkładanie się tkanki tłuszczowej. Także warto o to dbać. Napoje zero, napoje, alkohol dosyć mocno procentowy, bez cukru i to będzie mieć fajny wpływ. Także no wino, piwa, jakieś słodzone whisky, słodzone wódki, to raczej nam odpada. Oczywiście jeśli zależy nam na tych efektach sylwetkowych, no po prostu uzupełniamy potężną ilość kalorii. Dajmy na to półlitrowa, możemy sobie to fajnie zobrazować, na przykład ktoś ma 2000, dajmy na to ktoś ma dietę 2000 kalorii. To nie jest jeszcze tragiczna ilość, oczywiście zależy od aktywności i wagi, natomiast na przykład półlitrowa butelka smakowej wódki ma prawie 2000 kalorii, więc <laughs> wypijając taką butelkę, no praktycznie całe zapotrzebowanie kaloryczne robimy tak naprawdę z napoju i z alkoholu, prawda? Więc no mija się troszeczkę z celem. Natomiast jeśli już ograniczycie ten napój, ten cukier po prostu w tym alkoholu, no to już bardzo duża ilość kalorii nam odpada. Tak więc możemy sobie tak pokrótce wytłumaczyć tutaj, powiedzieć, wspomnieć o tej kaloryczności alkoholu. Piwo to jest około 200-250 kalorii. 100 ml wódki to jest podobna ilość kalorii. Whisky to samo. Wszystkie napoje słodzone, które zawierają dużą ilość alkoholu i cukru, no to już jest potężna ilość kalorii, no i z tego raczej powinniśmy zrezygnować. Także tyle praktycznie z negatywów i takie patenciki możecie sobie zastosować. To, co jest na plus, bo są też plusy oczywiście, <laughs> znaczy plusy oczywiście w postaci zabawy to jest oczywista sprawa, jeśli chodzi o alkohol, ale często jak jesteście powiedzmy już w trybie redukcji, tam tracicie wagę, no to najczęściej ta waga na drugi dzień jest niższa, więc nawet jak się napijecie, a chudniecie, no to będziecie mieć prawdopodobnie najniższe ważenie, kiedy będziecie ten alkohol spożywać. Myślę, że to jest fajna sprawa, no i mamy mniej wody w organizmie. Oczywiście nie da się Znaczy da się zmaksymalizować, ale nie da się tak idealnie na pewno podczas picia alkoholu sprawić, żeby pozbyć się wody podskórnej, a nie tej wewnątrz mięśni. Natomiast często po wypiciu alkoholu jesteśmy odwodnieni, mniej wody trzymamy w naszym ciele, więc ta sylwetka robi się fajna, sucha. Więc gdzieś tam rano często jak się obudzimy, no to możemy się wydawać jeszcze bardziej tak no, w kontekście sylwetki na plus. Także gdzieś tam właśnie, szczerze mówiąc, zdarzało mi się, no generalnie jak się przygotowywałem do zawodów, na przykład jak się miałem okres 5 miesięcy redukcji, no gdzieś tam w takich najważniejszych dla mnie imprezach typu wesele, czy właśnie jakieś ważne urodziny, często właśnie wypicie alkoholu to nawet był taki u mnie moment przełamania w tej redukcji, no bo w taki dzień bardzo mało jadłem, piłem ten alkohol, na drugi dzień się budziłem i miałem najniższe ważenie, plus ta sylwetka była bardzo na plus również, więc nawet psychicznie fajnie jest sobie odpocząć od takiego cugu. Oczywiście to nie chodzi o to, żeby kogoś zmuszać do picia tego alkoholu, ale myślę, że taki sezon wakacyjny, żeby utrzymać fajną formę, dobrze jest się stosować tych prostych tipów, bo to naprawdę pomaga. Także tyle odnośnie alkoholu w kontekście sylwetki. Śmiało tam piszcie, jak macie jakieś pytania, jak to fajnie pogodzić jeszcze. Indywidualnie każdemu mogę odpowiedzieć. No i dzięki za uwagę. Pozdrawiam ze studia. Kłaniam się. Na razie.